Zaczynaj odchudzanie z tą swoją wizją końca, czyli tak jak chcesz ten proces odchudzania u siebie zakończyć. To jest ważne tak naprawdę w każdym innym celu, który chcemy osiągnąć. To nie jest jakiś sposób tylko do odchudzania, to tyczy się każdej naszej działalności w życiu. Więc jeśli chcesz się odchudzić, chcesz się odchudzić realnie, to pierwszy punkt, jaki powinnaś zrobić, to sobie zaplanować. Przede wszystkim pierwszy punkt, uzmysłowić sobie, jakim stanem faktycznym jesteś teraz, co trzeba zmienić, co Ci przeszkadza, dlaczego chcesz to zrobić i miej zawsze tą wizję końcową, czyli do czego dążysz. Bo jeśli nie będziesz wiedzieć, po co to robisz, dlaczego to robisz i jakim celem masz zakończyć ten cały proces, to niestety całkiem możliwe, że szybko sobie odpuścisz, albo zgubisz w międzyczasie ten swój cel. To nie może być gdzieś tam, no chcę schudnąć 10 kg. Musisz widzieć siebie szczuplejszą o te 10 kg. To nie jest problem, żeby teraz, w obecnym czasie wyciąć sobie ciało, które Ci się w miarę podoba, które chciałabyś mieć, dokleić swoją głowę i po prostu dążyć do tego. Wiadomo, że to nie będzie odniesienie 1 do 1, ale będziesz miała jakiś cel, który chcesz dążyć. Czy chcesz mieć bardziej wysportowane ciało, bardziej szczupłe. No, celów może być wiele, tak? Tutaj już zależy od każdej z nas, jak chcemy wyglądać. Ważne, żeby było to wszystko podyktowane Twoim zdrowiem psychicznym, Twoim zdrowiem fizycznym. I pamiętaj, że odchudzanie jest procesem. To jest po prostu coś, co możesz sobie wyznaczyć jako cel. Chcę wyglądać tak i tak i rozdzielić na małe kroczki. Po drodze muszę zrobić to i to. A dlaczego to robię? Bo obecnie czuję się tak i tak i chcę to zmienić. Powodzenia i zapraszam po więcej uśmiechniętego odgrubiania w moich filmikach.